Witajcie ziemianie. Ten film będzie o okularach, które warto kupić na Chinolu i powiem Wam, pokażę Wam okulary, które naprawdę warto kupić, które naprawdę są dobre, które są naprawdę jednymi z najlepszych. Trochę mi się już nie chce razy tego powtarzać wielokrotnie, ale ktoś, kto wejdzie na ten film, żeby jednak wiedział, o co chodzi, to powiem Wam w skrócie, ja tych sprzętów miałem setki. Te setki miałem, bo jestem badylarzem. Dlatego mam dużą skalę porównawczą i mogę Wam faktycznie powiedzieć, co jest dobre jakości, co warto kupić, a czego nie warto kupić, bo jest niewarte zakupu. No i w filmach, które dla Was nagrywam, staram się Wam przedstawić sprzęty, które są dobrej jakości, które są warte zakupu. Też mówię, o w jakich cenach są jeszcze ewentualnie warte zakupu. Dobra, te okulary, które mam na sobie, to są jedne z popularniejszych okularów sportowych, rowerowych, których Wam nie polecam. To są okulary od razu lepiej. To są okulary, które poznacie po tym na przykład napisie SCVCN. Generalnie one mają różne szkła, nie? Mogą być takie bardziej niebieskie, takie jak ja tutaj mam, w żółć, w muchę CC wchodzące. Ogólnie jest to full plastic fantastic, w całości okulary plastikowe. Generalnie Wam ich nie polecam, mimo że za 60 zł je sprzedają. Możecie je na Chinolu kupić za 8 zł sztukę, ale w Polsce widziałem nawet za 69 zł je sprzedają. I ludzie je kupują. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te okulary sportowe, to <laughs> pierwsza rzecz, o której trzeba powiedzieć, to jest to, że one nie dla każdego typu twarzy są, jak mówią Chińczyki. A przede wszystkim Plastic Fantastic jest tandetny. Druga rzecz, że łatwo się szybka rysuje, bo też jest wykonana z tworzywa sztucznego. Ale wady są takie, że w te okulary Wam zniekształcają widok tego, co widzicie. Widzicie nosek, chociaż ja swój nos, końcówkę nosa swojego zawsze widzę, bo ja mam grecki nos, są bardzo długi, jak Baba Jaga. Generalnie mam tutaj w widoku, w zakresie widoku niektóre elementy, które Was rozpraszają i zaczynają denerwować, być może z dłuższym czasem zaczną psuć wzrok. A dodatkowo, czy Wy Chińczykom wierzycie, że UV400 tam na pewno jest? Jak sami tego nie sprawdzicie, to ja bym takiego zaufania nie miał. Dobra, ale jeszcze jedna ważna rzecz. No jedna ich zaleta jest taka, poza tym, że są tanie, że nikt nie widzi waszych oczu, co wy tam obczajacie. Więc generalnie na plażę może dla niektórych kukoldzików się nadadzą, ale to jest sprzęt niskiej jakości. Widzicie kolesia w takich okularach, to nie lubi on wysokiej jakości. No dobra, omówiliśmy najpopularniejsze okulary, ale teraz Wam pokażę inne, które są popularne, które są dobre. Te, które tam trzy sztuki, które Wam teraz pokażę, przeciwsłoneczne, no męskie, no bo damskich nie będę i nie kupuję, to powiem Wam, są niezłe. Zacznę od najsłabszych z niezłych, czyli Cobretti, okulary a la Cobra, trochę takie jak ten w filmie, co jeździł Stallone, policyjne, czy niektórzy amerykańscy policjanci mają takie policyjne. Poznacie je po tym, bardzo popularne, setki tysięcy ludzi coś takiego kupiło. Po tych bokach je poznacie. One mogą być w różnych kolorach, różny typ szkiełek, ale i te wykonanie, czy tam bardziej metaliczne i obwiednia szkieł, ale generalnie okulary takie okrągłe i boczne nóżki i boczne rączki, po nich je poznacie. One są całkiem niezłe, dobrze przez nich widać, dobrze chronią wzrok i nie rozpraszają niczego, nie ma w nich jakichś tam refleksów. Wyglądają tak tam sobie, jak wyglądają, jak nie widzicie. No i mają jeszcze wyduszkę, aha, i to jest wykonane z plastiku. To jak łapiecie taki sobie okular, to możecie tą nóżkę sobie czasami wyciągnąć dalej. Generalnie te okulary są przeciętnej jakości. Dlaczego przeciętnej? Z tego powodu, że jest tu dużo plastiku, ale szkiełka są dosyć słabe, więc jak je o coś potrzecie, to bardzo łatwo je zarysujecie. Także to nie jest pancerne szkiełko i to nie jest szkiełko wysokiej jakości. Okulary bardziej jednosezonowe, może dwóch, jak będziecie o nie dbali. Czuć, że to nie jest wysoka jakość, mimo że są całkiem niezłe, jak je kupicie sobie za dychę, to całkiem spoko też są z wyglądu. Ale to nie jest najwyższa jakość. Następnie okulary tego typu i poznacie je oczywiście po wyglądzie, ale będę starał się też w opisie filmu, czyli opis sobie przeczytajcie, mówicie jakieś ewentualne nazwy, po których je namierzycie. Okulary wykonane bardzo starannie, które już są z metalowymi rączkami. Czuć, że są większej wagi i czuć, że szkiełko już jest szkiełkiem, które wyglądają no tak trochę jak handlarz jakichś fajnych towarów wygląda. Jeszcze z lizakiem powinien iść albo rzuć wykałaczkę. Generalnie dobry widok z nich macie, dosyć klarowny jest obraz. No ale co fajnego w tych okularach jest takiego, są one fotochromatyczne, czyli jak będę patrzył tak jak jest w miarę półciemno, to będą one w miarę widne, jasne soczewki, ale jak wyjdę sobie na słoneczny dwór i by mi waliło słońce po oczach, to szybki się mocno ściemnią i będą dużo ciemniejsze. 12 zł w Chinach, w Polsce te same ponad 6 dych. Chociaż widziałem w Polsce te same okulary i sprzedawali za 159 zł. To są takie same badylarze jak nie powiem kto. Czyli sprowadzają tani sprzęt, sprzedają drogo. Tak się kręci biznes, tak się robi miliony. Dobry sprzęcior, jak chcecie tani, to kupujcie u Chinola i powiem Wam, ten jest naprawdę fajny. Fotochromatyczne okulary, dobrze wykonane, masywne, widać, że są starannie wykonane. Chociaż to jeszcze nadal nie jest najwyższa jakość, mimo że możecie je kupić za 12 zł u Chińczyka. No i teraz okulary ostatnie, które są wykonane wyjątkowo dobrze i macie z nich wyjątkowy obraz. Jak przez nie patrzycie, to świat wydaje się lepszy, dlatego że klarowność obrazu w nich jest Full HD. Generalnie z nich obraz jest przepiękny. Nic, zero zniekształceń, wszystko widzicie jak z własnych gałów, zero jakichś tam wkurzających elementów. Bardzo, bardzo czysty obraz, zerowe zniekształcenia i zagięcia sztuczne. Okulary, powiem Wam, świetnie wykonane. I to jest ten trzeci, w opisie napiszę, że to są te super najlepsze.
Aluminiowe, stalowe, boki ogólnie metalowe. Tutaj takie gumowane zmiękczenie na końcówce. Szkiełka, powiem Wam, nie wiem, czy są szklane, czy są z tworzywa. Podejrzewam, że są z tworzywa, ale okulary też są dosyć takie ciężkawe, dobrze wykonane, noski, które są dobrze dopasowywane. No i chiński polaryzet, czyli polaryzacyjne, czyli w zasadzie to już sprawdzone Wam w innym modelu, że jak idziecie nad wodę i woda się mieni, nie, to widzicie rybę, która jest w wodzie, bo Was nie odbija się słońce od wody i dzięki temu możecie widzieć, co tam się znajduje. Najlepsza jakość wykonania, cena 12 zł. Nie u mnie, nie? Ja Wam nie sprzedaję tego, nigdzie nie znajdziecie do mnie połączenia, tylko Wam mówię, jak szukacie dobrych okularów, to jedne z tych trzech, które Wam zaprezentowałem, do 12 zł kupicie sobie dobre okulary, które będą długo służyć i które mają dosyć odporne te soczewki w tych dwóch ostatnich, które prezentowałem. Natomiast te najpopularniejsze, które są, powiem Wam, generalnie nie bierzcie plastików. Jak są wykonane z Plastic Fantastic, to są one takie jednosezonówki. Albo Wam pękają, nie mówię już o tych, mówię ogólnie o plastikach, to Wam pękają ramionka, albo coś ogólnie szybko się dużo szybciej się bardziej rysuje. Zawsze zwracajcie uwagę na tym, żeby było jak najmniej plastiku w każdym sprzęcie, <laughs> szczególnie w okularach. Ta trójka, którą Wam przedstawiłem, poza tymi, jest naprawdę warta polecenia, a te reszta to możecie sobie stosować na plaży. Oczywiście te mają szersze, że Wam mucha nie wpadnie do gały, jak będziecie jechać, ale to nie jest dobra jakość. To jest zniekształcony obraz. Na siłę możecie jechać i się męczyć, ale już jakbym miał jechać rowerem, nie wybrałbym tych, wybrałbym jedne z tamtych poprzednich, mimo że nie chronią aż tak oka przed wpadnięciem wkurzającej muszki, to no, nie niszczą też i wzroku. W okularach to tyle z mojej strony. Trzy modele, które Wam poleciłem, naprawdę są dobre. Ja sprawdziłem bardzo, bardzo dużo. Tyle, że wstyd się przyznać, ile okularów miałem już różnych modeli, ale dzięki temu wiecie, jakie trzy są warte zakupu. Dzięki za zobaczenie. Zapraszam na następne filmy, gdzie przedstawię Wam dobre sprzęty na tle dużego doświadczenia w innych sprzętach. Do następnych filmów. Cześć!